Witam w kanale Tapis T V. Znajdujemy się w bełchatowskim oddziale firmy Tapis, Dobrzelów piętnaście B. Mam na imię Marcin i zaprezentuję Państwu odświeżony wkład kominkowy firmy K W Line model sześćset sześćdziesiąt D. D oznaczenie to podwójna wizja ognia, podwójne przeszklenie na przestrzał wkładu kominkowego. Model sześćset sześćdziesiąt D odświeżony to zewnętrzna rama umożliwiająca łatwy, szybki montaż i zabudowę o grubości sześciu milimetrów, nowoczesna chromowa kramka, szyber, dwie przepustnice do kontroli i sterowania procesem spalania, wewnętrzna część urządzenia, ramy przedniej, wykończona w stali, podkreślająca nowoczesny charakter. Tą dźwignią sterujemy przepustnicę i dopływ powietrza do, na kurtyny powietrzne, w tym przypadku górna i dolna. I cała seria wkładów K W Line została rozbudowana o dodatkowe dwie kurtyny boczne. W tym małym rowku przedostaje się powietrze i, i opływa nam przednią szybę. Także wkłady K W Line mają cztery kurtyny powietrzne, jak i górną, dolną, jak i z prawej, tak i z lewej strony. Wewnątrz, pod rusztem, znajduje się popielnik, głęboki popielnik oraz klucz do regulacji procesem spalania w przypadku, kiedy urządzenie jest rozgrzane. Przedstawiam drugą stronę wkładu. Proszę zwrócić uwagę, że ta część nie ma przepustnic sterowania. Wszystko znajduje się z jednej strony. Te dwie przepustnice do regulacji procesem spalania oraz szyber znajduje się z drugiej strony. Tutaj mamy tylko klamkę, ale tak jak i w przypadku przedniej fasady, jak i tylnej fasady, dalej mamy dwie kurtyny powietrzne, górną i dolną oraz boczne. W standardzie dokładamy dwa uchwyty, które umożliwiają nam transport i praktyczne wnoszenie i ustawianie tego paleniska w każdym miejscu, gdzie chcemy. Wkład kominkowy K W Line model sześćset sześćdziesiąt D można zamówić w różnych opcjach. W tym przypadku prezentuję Państwu wkład z podwójnym przeszkleniem, ale występuje też w wersji tylni załadunek. To znaczy yy, tylnia część wkładu jest yy, wyłożona szamotem lub wermikulitem, a od tej strony stalą. Wtedy mamy takie udogodnienie w przypadku ciekawego zamontowania tego urządzenia w przypadku ściany działowej, gdzie mamy dostęp z pomieszczenia technicznego. Także możemy wtedy wszystkie, całą obsługę wykonywać od tyłu urządzenia.
K W Line to najwyższa jakość i najlepsze materiały użyte do produkcji swoich urządzeń grzewczych. Proszę zwrócić uwagę na cztery kurtyny powietrzne. To niespotykane wśród producentów innych palenisk. Zazwyczaj mamy do czynienia z jedną kurtyną powietrzną. Tutaj cztery. Aby ta perfekcyjnie czysta szyba była czysta, jest jeszcze ważny jeden czynnik. Dobry, suchy opał. Proszę pamiętać o tym, że na rynku bardzo ciężko dostać suche drewno. Klient nieświadomie kupuje mokre drewno i pali mokrym drewnem, ponieważ tak naprawdę wysusza nam drewno nie lato. Większość klientów ma wyobrażenie, że jeśli zimą czy wiosną zetnie drzewo, porąbie i to drewno rozłoży w, na słońcu, to jesienią będzie ten opał nadawał się do palenia. Nic bardziej mylnego. Dobrze wysusza do dziewiętnastu procent wilgotności dwa cykle przemarzania, dwie zimy. Wtedy to polano idealnie nadaje się do spalenia. Tak naprawdę wysusza nam drewno mróz. On wytrąca cząsteczki wody z polan. Wprawione oko od razu, jeśli dotknie takie polano, widzi, że mamy do czynienia z suchym, dwuletnim drewnem. Proszę zwrócić uwagę na te małe, drobne pęknięcia w polanie. To oznacza, że jest to idealnie przygotowany opał. Sporo naszych klientów zadaje mi pytanie: Panie Marcinie, jakim drewnem palić w kominku? Za każdym razem odpowiedź jedna ta sama. Dwuletnim suchym. Obojętnie jakim, ale dwuletnim suchym drewnem. Jak to obojętnie jakim? Iglastym drewnem nie wolno palić we wkładach kominkowych. Moja teoria na ten temat jest taka. W każdym kominku można palić drewnem iglastym, nawet tym najtańszym supermarketem, marketu. Ale najważniejsze, żeby to polano było perfekcyjnie sucho, suche. Cząsteczki żywicy spalą się tuż nad polanem, wewnątrz w komorze spalania, a nie odłożą się na szybie spalinowym, w kominie czy w urządzeniu. Żaden producent nie pozwoli sobie na to, aby w karcie technicznej, gwarancji czy w instrukcji obsługi napisać, że można palić iglastym drewnem.
Ponieważ jeśli klient pali y, mokrym, liściastym drewnem, nic się nie stanie. Oprócz tego, że cała energia podczas procesu spalania wytworzona jest do odparowywania wody w drewnie, wtedy wkład bardzo słabo grzeje, zostają grudy niedopalonego drewna, bardzo duża ilość popiołu, brudna szyba, po wewnętrznej części wkładu spływa woda, ale nic z urządzeniem się nie stanie. Ale jeśli palimy iglastym, mokrym drewnem, to wtedy cały szyb spalinowy nam się zaklei, wkład wewnątrz może się zakleić i jak wrzucimy dobre, suche polano, może dostać samozapłonu wkład i komin yy, nam się wtedy może palić wewnątrz. Dlatego jeśli palimy we wkładzie kominkowym iglastym drewnem, musi być perfekcyjnie suche. Stąd moja teoria. Palmy wszystkim pod jednym warunkiem, że musi to być perfekcyjnie suche drewno, bo inaczej, jeśli mamy jakiekolwiek wątpliwości odnośnie jakości naszego opału, palmy tylko liściaste. Podsumowując, model E sześćset sześćdziesiąt K W Line to najczęściej wybierany wkład kominkowy z oferty tej firmy, a w wersji vis-a-vis stwarza nam bardzo duże możliwości adaptacyjne. Ten wkład można zamówić w wersji z podnoszoną szybą do góry, z jednej, jak i z drugiej strony. Można zamówić go z różnym wylotem spalin. W tym przypadku jest to model specjalnie przygotowany dla naszego inwestora o, o przekroju wylotu spalin F I sto pięćdziesiąt. W standardzie występuje w przekroju F I sto osiemdziesiąt. Więcej informacji na temat produktów firmy K W Line znajdziecie Państwo w serwisie internetowym w w w kropka k w line kropka p l. Proszę też śledzić nasze prezentacje w kanale YouTube z realizacji wkładów K W Line. Wtedy zaobserwujecie Państwo perfekcyjnie czystą szybę. Podkreślam, że wkłady K W Line po liftingu są jeszcze lepsze, bo nie w dwie, lecz wyposażone są w cztery kurtyny powietrznej. Ja ze swojej strony już serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych naszych prezentacji.